Dobra, witam wszystkich. To kolejny odcinek z Warframe'a. Jest ze mną Artem.
Siema.
Czekamy teraz, aż się załaduje. I mam nadzieję, że trochę podnieśli poziom w niektórych miejscach i się nie da grać.
No.
Ale dobra.
No, teraz trudniej.
Myślę, że tu się będzie dało. We dwóch. I nie umrzemy.
Na którym jest?
Na Wenusie.
Ale sobie mikrofon precyzyjnie dałem. Po prostu nie chcesz widzieć tego. Zadanie, right. Okej. Lepiej mnie trochę słychać, czy nie?
Dobrze cię słychać. Jak zwykle ciebie lepiej słychać niż mnie.
O, no to dobra. A jak zwykle na moim nagraniu będzie słychać gorzej mnie i ciebie. Moje!
Trudno.
Moje!
Spadaj.
Do pieca idź.
Sam idź do pieca, spłoń tam.
Ty idź. Starsi idą. Fuck! Wyleciała na kolesia.
Właśnie młodsi, oni są potrzebni.
Nie.
Wszyscy.
Starsi pierwsi idą.
Ha, obroniłem przed włączeniem alarmu. O. Dobra, z nimi mi łatwiej idzie.
No, oni są łatwiejsi. Aż już cię wyprzedzam, Żydzie.
Nie.
Schowałeś się tu? Nie. Nie ma kolesia.
A, dobra. Tym
Łotku, no chodź, otwieramy.
biegnę. Mi się lepiej walczyć czasami.
No otwieraj!
No klikłem już! Działaj, no. W końcu, za trzecim razem.
Uważaj na tych z elektryczną pałą.
Z elektryczną <laughs> pałą. Wiesz, jak to brzmiało.
Wiem.
No. Z elektryczną pałą. Wahaha.
Fuck.
Ja szukam jakiegoś takiego gówna do miecza. Ale tego tu nie ma. Musiał iść na Wenusa, ale tam jest źle. Trudno i jest klątwa tam.
Właśnie. Czekaj. Ej, już sobie nie przejdziesz.
Trudno. Tam, a jego leczą dwa pojazdy. Dobra, jeden zdech.
Dobra, muszę to wyłączyć, bo mnie za chwilę tu zabiją.
A mnie męczy ten z elektryczną pałą.
<laughs>
Z elektryczną pałą. Z elektryczną pałą.
Dobra. Czemu tutaj w ogóle lutów nie zbierasz?
O, jakich lutów?
No, tak jak w TF-ie można czapeczki powiedzieć. Ściągnij sobie TF-a, nagramy coś.
Ale po co mi?
No. Szybko!
Niszczę to.
Zniszczyłem. Nie lubię tych.
Wieżyczki nie są miłe.
Fuck. Plecy.
Trudno. Ja idę startować.
Już nie. Masz brudne plecy.
Ty też.
Ja mam czarne.
Ja też mam czarne.
Pokaż. Masz w broni. Czemu ty z pistoletem?
Bo mi lepiej.
Aha.
Mój pistolet jest...
Szybko.
Ich się lepiej zabija tym pistoletem, bo nie trzeba im strzelać w łeb, co?
No kurde. Tak. <laughs> Chciałem ci zostawić.
Niestety, jak mogłeś. Bo znowu wysadzę beczkę pod oknem.
Mam białe rękawice. Sobie wysać. Będę musiał naprawiać hydraulik ze mnie. Prawdziwy. Zapewne słyszycie odkurzacz.
No, ja tego słyszę dobrze. Przyjdźże to, no. O, owocik.
Cicho jesteś i to bardzo.
Jak bardzo cicho.
No teraz lepiej. Tak, z elektrycznymi pałami tu biegają. O, nie atakuje mnie.
O. Mi się z nimi dobrze walczy, bo nie muszę na tym celować w łeb. Się nie zostają. Może dlatego mi się lepiej walczy z pistoletu, ma dwa razy większe obrażenia niż karabin.
A. Ja będę musiał sobie tamten pistolet za 50 tysiaków kupić.
No, nie, ja mam dokładnie połowy mi brakuje.
Ja dziś 20 tysięcy. Co ty 25?
No.
No bo ty grałeś przedtem jeszcze. Gdzie mamy iść? A tam.
Tam gdzie ja. Ja dobrze wiem. O.
No.
Utknęło mnie tu. Dobra, zdenerwowałem się. Dups.
Co ty zrobiłeś?
Oszczepy. Bo mnie elektryczne pały biły.
Czemu oni w powietrzu są?
One są na tym.
Niektórzy w powietrzu tu wiszą.
No bo ich nabiłem.
W powietrzu?
No.
Ha, dobra. Ci oni lewitują. Okej. Okay. Tak, jak jesteście zainteresowani Skyrimem, to zapraszam do mnie.
Przestań się reklamować.
Nie. <laughs>
Przestań tak lecieć. Ja mam gry, które mało kto zna, haha. Też się będę reklamował.
Jakie?
No Desert Storma dwójka kto zna. Powiedz mi. Jest taka trochę starsza gra. Chcecie coś mniej znanego, to u mnie. Właśnie tak.
Jest tu gdzieś beczuszka? Tak. Nie ma beczki przy oknie.
Tam je. Ta nie zadziałała. O, w dupę.
Artefakt wypadł z robocika.
Jaki? Ja potrzebuję tego bezkształtna coś tam, technologia Orkin. Oddawaj mi to, jak to masz. Bo zrobię sobie miecz. A ty nie masz schematu.
O Jezu, ile tego tu. Ja zbieram na Volta.
A potrzebne ci to jest?
Ale ja tego nie ma. Ja tego nie miałem. Miałem artefakt inny.
Mi jest potrzebna technologia Orkin.
Mi też.
O nie. Nastąpił konflikt.
To będziesz musiał sobie raczej kupić.
Ale tego się nie da kupić chyba.
Da się.
A jak się da, to se dokupię.
To mi też dokup.
Sam se kupię, jest potrzebny miecz.
Ja w ogóle nie mam tych kasy takiej, wiesz, tej takiej dziwnej. Tej takiej Co?
Ja też jej nie mam. Ja też jej nie mam. Mam tylko
Wydałeś?
mam jej 25.
Ja w ogóle... No to ci starczy akurat chyba. Czy tam trzeba 30?
Na co?
No to orkinią coś tam.
Nie wiem, nie kupowałem tego nigdy. O,
To czemu się pytasz mnie?
bo mi jest potrzebne bardzo.
Tak. Jak jesteście zainteresowani, czekajcie, czym? O właśnie Neverwinterem, to zapraszam do mnie. Będzie jeszcze jeden odcinek. Tak. Dzisiaj chyba wstawię jeden odcinek z Neverwintera. Ściągnij sobie. Tylko 5 giga będę dzisiaj ściągać. Szybko.
A to coś daje? Ta gra? Jakieś mądrości?
No.
O.
Tak. Mądrości w MMORPG grach.
No, koleś z pałą do ciebie biegnie.
On się... U mnie zobaczycie, jak się... Zobaczysz, jak się fajnie kręcił.
A nie mam amunicji.
Koleś z pałą.
Ale mój pistolet chyba więcej obrażeń zabiera niż mój karabin.
No bo on tak jest. A mój jeszcze więcej.
Ale mam pierwszy pistolet.
Bo on trochę więcej. Bo on trochę więcej. Mój trochę więcej.
No nie uciekaj, szmato. Ja go pobieram.
Czemu?
Mhm.
Ty zdrajco. Złodziej.
Ja już takich trzech pobrałem.
I co oni dają?
Nie wiem.
Nic nie dają? Jak nic nie dają, to możesz to wziąć.
Dodaję expa.
Jak nic nie dają, to możesz ich wziąć. O! Elektryczna pała!
<laughs> W ręce im najlepiej, albo w nogi, coś takiego. Oj, słyszę odkurzacz, co nie?
Tak, słyszę. Szybki magazynek dostałem, potrzebne mi to.
Ja tu mam dużo tego.
Ja to sprzedaję.
Da się to sprzedać?
Tak, wszystkie te ulepszenia da się sprzedać. Dlatego ja, że tak czynię, żeby mieć więcej pieniędzy. Dlatego mam trochę więcej pieniędzy.
A, pała, pała. Zrobiłem. Co zebrałeś?
Przydałby mi się ten moc.
Shuriken, okej.
Shuriken. Możesz go używać?
A tu jest dodatek.
Który coś daje? A ty źle idziesz.
No sam źle idziesz.
Ja idę dobrze.
Spal się. Spal się. Dobra, gdzie ja jestem? Fuck.
Bla, bla, bla.
Fuck. Dobra, ja tutaj będę się z nimi bawić. A jeden koleś tutaj.
Spadaj, elektryczna pało.
Jezu, mnie z pały bije.
A mnie dwóch z pały bije. Na dwa baty.
Wow, pobiegłem po ścianie. Ale koks ze mnie. Jestem super, biegam po ścianach.
Widzę, że ty też używasz pistoletu.
No bo już nie mam amunicji.
A mi zabrakło amunicji do pistoletu.
Koniec. Ej, tylko miejsce dla mnie spada. Miejsce dla mnie, moje.
Ha, nie bądź moje. O, zarobiłem jeszcze 1500 i 1000.
Moje.
Dobra. 1000 w niepotrzebnych dodatkach. Dobra. No to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, pozostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś uwagi, napiszcie w komentarzu. Jeśli chcecie więcej mi filmu, zasubskrybujcie ten kanał. Najlepszego.
Subskrybujcie mnie. Nie, nie kaszankę, no cześć.
Mnie! Kłamiesz. Ja zadałem więcej obrażeń.
Ej, nie. Nie.
Więc prawie wszystkim wygrywam. No.
Bo ty teraz wygrywasz.
No, dzięki mojemu pistoletowi.
Fuck, ej, ja już nie mam wskrzeszeń.
Najlepszego.
Dobrze, że nie padłem.
Ja mam jedno.
Jak to można sprzedawać?
Normalnie. Normalnie. Wstecz. Wchodzisz, arsenał. Klikasz, mody i sprzedajesz.
Czekaj. Ej, młody. Ej, młody.
I masz sprzedaj, jak na coś klikniesz.
Magazyn. Tak, sprzedaj. Dużo. Precyzyjny strzał, już mam taki. Strzał penetrujący, już mam taki.
Penetrujący.
Odbyt.
Oj.